Hej, tu Gosia z MKC Photo Creations i dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak podnieść tęczówkę oka, jak zrobić, żeby oko było troszeczkę bardziej mokre, takie bardziej wyraziste, żeby takie sprawiało efekt wow na zdjęciach. Technika jest mega prosta, także zapraszam do oglądania, będziemy robić to z tego. I jeszcze drugie zdjęcie takie, w którym zrobimy taki efekt. I słuchajcie, to nie jest kwestia tego, czy te zdjęcia wymagają podniesienia jakiegokolwiek. To jest tylko kwestia tego, żeby Wam pokazać, jak to zrobić. Ok? Także zapraszam do oglądania. Jak już powiedziałam, to będą bardzo proste sposoby, mega proste wręcz. I co potrzebujemy, to zdjęcie oczywiście. I teraz tak, chciałabym nacisnąć tutaj na kółeczko takie czarno-białe i dodać curves, czyli krzywe. Tu jest drugi segment od góry, trzecia pozycja, curves. I teraz tak, chcę nacisnąć gdzieś tak mniej więcej na środku tej linii i przeciągnąć ją w górę, bez obaw, bez obaw. Dobra. I teraz tak, mamy białą maskę na tej warstwie. Chciałabym ją odwrócić na czarną, czyli naciskam Command albo Ctrl I na klawiaturze. Ona się robi teraz czarna, wszystko jest zakryte. Potrzebuję pędzelka z białą farbą. Mam taką. I teraz tak, opacity, mam tutaj pierwszą część 100%, flow, przeciągnę może na coś, no dobra, 39. Jeżeli jeszcze nie wiecie, czym się różnią te dwie kwestie, jeśli chodzi o pędzelek, to mam film na moim kanale, zapraszam do oglądania, wyświetli Wam się na górze. I teraz tak, przybliżam sobie, reguluję wielkość pędzla kwadratowymi nawiasami i teraz tak, chcę pomalować albo dodać ten efekt do mojego zdjęcia. Na tym zdjęciu nie ma takich widocznych, to znaczy widać źródło światła oczywiście, ale nie ma takich widocznych na przykład lampy, czy softboxu, czy jakiegoś innego źródła światła, takiego bardzo, bardzo takiego wyraźnego, odbijającego się. To nic, my sobie tutaj zrobimy na tym właśnie taki bardziej, taki podkreślimy to źródło światła na tych oczach i właśnie podniesiemy kolor tęczówki i dodamy takiego efektu jakby mokrego oka. Także po prostu maluję ten efektem, który przed chwilą zrobiłam na oku. Jeżeli na przykład pomaluję w którymś miejscu, w którym to nie pasuje albo jest za dużo, to po prostu muszę wziąć czarną farbę. Tutaj mam akurat białą, białą, ale muszę wziąć czarną i zamalować, jeżeli na przykład jest coś za dużo. I teraz tak, wydaje mi się, że już w tym momencie jest mega. Wydaje mi się, że to już jest po prostu super efekt. Ale możemy pójść trochę dalej nawet i zmienić blending mode w tej masce, czyli nie wiem, jak to się po polsku mówi. Zamiast tutaj tej opcji normal, mogę pójść i nacisnąć na przykład na screen. I to jest tak, trzeci segment od góry i druga pozycja.
I tutaj jest już, no może trochę za dużo, to znaczy zależy, wiecie, jakie macie zdjęcie, na przykład jak macie jakieś kosmiczne czy wampirzaste zdjęcie, no to może akurat taki efekt byłby fantastyczny, super, a na przykład do takiego zwykłego zdjęcia może być trochę za dużo, więc co muszę zrobić, to zmienić krycie maski, tutaj opacity, przeciągnę sobie trochę w dół. O, i wygląda to tak. I wydaje mi się, że wygląda naprawdę fajnie. Teraz mogę też zmienić z tego screen, pójść na hard light i to jest czwarty segment od góry, trzecia pozycja. I zobaczcie, jak cały ten efekt się zmienił znowu. Bez i z. Wydaje mi się, że jest absolutnie fantastyczny i na pewno, na pewno wybija oczy. I teraz tak, dodałabym do tego jeszcze tylko, znaczy oczywiście tu jest możliwości nieskończoność. Można zrobić jeszcze jedną warstwę i dodać jeszcze jeden efekt i po prostu bawić się w nieskończoność, ale ja Wam pokażę prosto. Więc teraz jeszcze tylko zakończyłabym zawsze wyostrzeniem oczu i teraz tak, naciskam Command Option Shift E albo Control Alt Shift E na klawiaturze, żeby zrobić taką warstwę, żeby złączyć te wszystkie warstwy spod spodu w jedną warstwę na górę, bez pozbywania się poprzednich warstw. Potrzebuję tego do użycia mojej akcji, którą będę wyostrzała oczy, którą możecie znaleźć na mojej stronie internetowej. I teraz tak, użyję tej takiej łagodniejszej wersji. Biorę pędzelek, białą farbę, opacity 100%, flow 100% i maluję po oczach. I tak wygląda przed. Taki delikatny efekt. A tak wygląda po. Przed i po, tylko wyostrzeniem. A tak wygląda przed całym efektem i do całego efektu. Wydaje mi się, że tym prostym sposobem naprawdę zmieniliśmy oblicze oczu. Mam jeszcze jedno zdjęcie, jeszcze jeden przykład. Tutaj jest bardziej widoczny softbox w odbiciu w oczach, ale całe zdjęcie jest troszeczkę ciemne, więc zrobimy podwójny efekt. Także znowu idziemy w Curves, drugi segment od góry, trzecia pozycja. Przeciągamy w górę wyraźnie, bez obaw. I robimy dokładnie tak samo, czyli odwracamy maskę, bierzemy biały pędzelek, weźmiemy flow trochę mniejszy też. Dobra, może być 43. I teraz tak, pomalujemy tutaj troszeczkę.
Pomalujemy tutaj troszeczkę. I jeszcze pomalujemy dodatkowo ten biały softbox, ale do tego wezmę flow 100%. I zobaczmy, jak to wygląda przed i po. Chyba przyznacie, że tutaj znowu to już jest spektakularne, prawda? Oczywiście znowu można to tak zostawić, a można dalej pójść z tym jeszcze trochę. Więc sprawdźmy po prostu dalej jakiś dodatkowy efekt. Dlaczego nie? Sprawdźmy, jak to wyglądało. Co powiecie na przykład na screen, czyli znowu to jest trzeci segment od góry i druga pozycja. No, czadowe, takie bardzo mocne, prawda? A jakbyśmy tak przeciągnęli opacity w dół, może coś koło 50%. Sprawdźmy, jak wygląda przed i po. No, a jakbyśmy teraz zduplikowali tą warstwę i zamiast screen pójdziemy na hard light, to tutaj dokładamy jeszcze jedną warstwę, którą jest hard light i tak wygląda przed, tak wygląda po. Co myślicie? Widzicie? Samo hard light nie widać na tym ciemnym tutaj, na tej ciemnej tęczówce, dlatego mam tutaj takie rozjaśnienie. Oczywiście, tak jak wcześniej powiedziałam, możliwości jest nieskończona ilość, ale chciałabym to utrzymać w takiej prostej formie przekazu na razie, a Wy oczywiście możecie się bawić do woli. I teraz zróbmy to samo, czyli połączmy wszystkie warstwy, Command Option Shift E albo Control Alt Shift E. I teraz idziemy znowu w tą moją akcję wyostrzenia oczu i lecimy z białym pędzelkiem po oczach. Jak to wygląda? Przed i po. Delikatnie się wyostrzyły. Przed i po. Jeżeli na przykład uznalibyście, że to nie jest wystarczająco widoczne, to można zduplikować warstwę i wtedy jest już bardziej intensywne wyostrzenie, ale to jest kwestia indywidualna. Pokażę Wam, jak wyglądało zupełnie przed, a jak teraz wygląda po. Także zdecydowanie oczy są bardziej widoczne, na pewno kolor jest bardziej podniesiony. Jeśli chodzi o intensywność efektu, to jest kwestia indywidualna i indywidualna zdjęcia, co chcecie osiągnąć. Także bawcie się, po to jest Photoshop, żeby się nim bawić i sprawdzać różne rzeczy. Jeżeli wykorzystacie tą technikę, zapraszam Was do mojej grupy na Facebooku prywatnej, w której możecie się dzielić swoimi pracami. Chętnie bym zobaczyła. A póki co dzięki za oglądanie i do następnego razu. Pa!